Stargardzkie Stowarzyszenie Klubu Abstynenta ALA obchodzi w tym roku jubileusz dwudziestopięciolecia istnienia i energicznej działalności. Uroczystość odbyła się w Domu Kultury Kolejarza. Wśród gości obecni byli przedstawiciele władz samorządowych miasta i powiatu, szefowie firm i instytucji współpracujących z klubem oraz ci wszyscy, którzy dzięki działalności stargardzkiej A L I zmienili życie swoje i swoich bliskich. Uroczystość rozpoczęła się od wypuszczenia w niebo dwudziestu pięciu lampionów symbolizujących oczywiście dwadzieścia pięć lat aktywnej, owocnej i społecznie potrzebnej pracy. Stowarzyszenie oprócz prowadzenia zajęć i różnorodnych form terapeutycznych znane jest również z wielu imprez organizowanych cyklicznie od wielu lat dla mieszkańców Stargardu Szczecińskiego. A L A organizuje między innymi Dni Trzeźwości, Dzień Dziecka, Mikołajki, turniej halowej piłki nożnej klubów abstynenckich województwa zachodniopomorskiego, turnieje tenisa stołowego, święto pieczonego ziemniaka, konkursy plastyczne, wieczorki taneczne i wiele innych. A L A realizuje także cele edukacyjne, organizując warsztaty i prowadząc programy edukacyjne oraz profilaktyczne w szkołach miejskich i powiatowych. Uroczystość w Domu Kultury Kolejarza była okazją do podziękowania i uhonorowania osób szczególnie zasłużonych dla stowarzyszenia. Pamiątkowe statuetki oraz dyplomy uznania otrzymali wszyscy ci, którzy byli, są i będą nierozerwalnie związani z klubem abstynenta. Wiele ciepłych słów padło z ust osób zaproszonych na uroczystość. Goście nie przyszli z pustymi rękami. Stowarzyszenie wzbogaciło się o nowy komputer i faks. Uhonorowano również najstarszą wiekiem osobę związaną ze stowarzyszeniem. Po części oficjalnej każdy chętny mógł wziąć udział w wieczorku tanecznym.